Siemanko, e, ja jestem Czułkowski i to jest pierwszy odcinek na moim kanale zarazem zwiastun, e, w którym wytłumaczę wam, o co chodzi i co będzie, co, jakie filmiki na nim w ogóle będą. E, więc już wam mówię. Będzie G T A San Andreas na multiplayer, może też na single player, ale nie wiem, jeszcze to przemyślę. Będzie oczywiście League of Legends, no i Minecraft, czyli popularna gra, tak jak League of Legends i G T A San Andreas. G T A San Andreas to jest jedna z najlepszych części G T A moim zdaniem. Ona i G T A pięć są najlepszymi częściami, ponieważ najbardziej mi się podobają. E, więc Rockstar się tym, e, więc Rockstar się postarał nad tymi dwoma właśnie. I myślę, że one na pewno, na pewno one zagoszczą na moim kanale. No więc tak. E, e, jeżeli chcecie więcej moich odcinków, zasubskrybujcie teraz. Zatrzymajcie filmiki, zasubskrybujcie, ponieważ warto. Oczywiście od razu zaczynam kanał z awatarem i banerem, czyli tłem na YouTubie. No i, no i będzie potrzebna wasza pomoc oczywiście w subskrypcjach, lajkach i komentarzach. Więc mam nadzieję, że spodoba wam się to i filmiki od razu będą z głosem. Myślę, że będzie wam się podobała moja jakość filmów. E, więc ja się z wami żegnam. No i cześć!